Każda podróż to moment, w którym czas zwalnia. Chwila, by odetchnąć, spojrzeć przed siebie i pomyśleć. Gdy droga prowadzi płynnie, a podróż staje się przyjemnością, masz przestrzeń na to, co ważne. To komfort odkrywania, wolność wyboru, harmonia ruchu i spokoju. Każdy zakręt przynosi nową perspektywę, a każdy kilometr przybliża do miejsc, które zostają w pamięci. Dolny Śląsk. Region otwartej przestrzeni. Dla tych, którzy chcą poczuć więcej.